Witajcie! To kolejna lekcja poradnikowa balonowego sklepu. Dzisiaj przedstawię Wam moje ukochane balony. Tak, są takie. Mam takie swoje ulubione, najpiękniejsze na świecie, ale też najlepsze jakościowo na świecie. W ogóle to lubię, jak wszystko jest najlepsze na świecie. Żartuję oczywiście. Słuchajcie, są takie balony, które są naprawdę magiczne, naprawdę piękne i mega, mega trwałe. I te balony nazywają się Bubbelsy. Te balony są zapakowane w takie specjalne torebki. Występują oczywiście w ogromnej gamie kolorystycznej i z różnymi bohaterami, bo i dla dziewczynek, i dla chłopców, ale nie tylko, ponieważ są też balony okazjonalne, czyli na przykład na Dzień Mamy albo na urodziny, albo na przykład na walentynki. Czym różnią się te balony od wszystkich innych balonów? Oczywiście poza tym, że mają piękny zawsze nadruk, są przepięknie kolorowe, są mega trwałe. I testowaliśmy te balony na naszym konwencie balonowym i nasz operator usiadł na takim balonie. Nie będę mówić, ile waży, ale to facet jest, no więc trochę waży. Usiadł i podniósł nogi do góry. Więc są trwałe. Nie pękł, balon nie pękł. Potem na drugim konwencie też testowaliśmy, ale już usiadła troszeczkę lżejsza osoba, więc ona ważyła 46 kg, tylko 46, też nie pękło. Także są bardzo trwałe. Można je po jakimś czasie, na przykład po miesiącu, dopompować troszeczkę helem i wtedy latają jeszcze dłużej. Jeżeli napompujemy te balony pompką, czyli zwykłym powietrzem, to mam akurat teraz porównanie, ponieważ na Halloween dałam mojemu synowi taki balon do szkoły i teraz minęło, poczekajcie, policzę, prawie 6 miesięcy, prawie 6 miesięcy i ten balon jest w nienaruszonym stanie. Po prostu taki jak zaniosłam, tak stoi do tej pory u nich na szafie w klasie. Także naprawdę jestem ciekawa, jak już będzie schodziło z niego powietrze, to przynajmniej będę wiedzieć mniej więcej, jaki jest to czas. No dobrze, będzie mała mini. Słuchajcie, i teraz dlaczego te balony są w takich torebkach? Otóż to jest specjalnie zaplanowana akcja. Otóż otworzymy. W środku oprócz balona jest jeszcze coś.
Taka torebeczka. Ona jest nam zupełnie do niczego niepotrzebna. Jednak ta torebka utrzymuje odpowiednią wilgoć tego balona. I teraz zasada w przypadku bubbelsów jest bardzo prosta. Jeżeli otworzysz tą torebkę, to masz około 20 minut do 30. To jest taki mniej więcej czas, kiedy ten balon trzeba nadmuchać. Jeżeli go zostawicie na noc, to już na drugi dzień nic z niego nie będzie. Dlatego, że te balony muszą mieć odpowiednią wilgoć. I wtedy się rozciągają i wtedy się je pompuje. Jeżeli zostawicie je otwarte, to macie po balonie. Czyli tak, mamy to i mamy balon. Co prawda, na pierwszy rzut oka oczywiście wygląda jak zwykły jakiś tam foliowy, okrągły balon. <laughs> O Jezu, jaki piękny, zobaczcie. <laughs> Uwielbiam te balony, są naprawdę cudowne. I teraz pokażę Wam, jak pompuje się bubbelsy, ponieważ to nie jest do końca tak oczywiste. Na każdym bubbelsie oczywiście z tyłu jest instrukcja, jak napompować taki balon, ale myślę, że powinnam Wam to pokazać, bo w końcu to poradnik. A więc zapraszam do butli z helem. Balon Bubbels ma już przygotowaną wstążeczkę, więc nie trzeba jej potem przymocowywać. I teraz zobaczcie, tu mamy czarną kreskę. Pod tą czarną kreskę musimy włożyć nasz reduktor albo pompkę, w zależności od tego, czy pompujecie helem, czy pompką zwykłą. Czyli wkładamy pod czarną kreskę. Tu jest w środku taki wentylek prosty i fajnie, jeżeli pompujecie, żeby ten balon był na równi, żeby nie był zgięty ten wentyl, żeby się nie uszkodził. I pompujemy. Zatrzymam się na chwilę, spójrzcie. Teraz ten balon wygląda jak większość balonów latających okrągłych, może takich foliowych. Nie ma, no, poza tym, że ma piękny nadruk, to tak naprawdę nie ma, niektórzy mogą powiedzieć, czym ona się tak zachwyca, przecież to jest po prostu zwykły balon. Dlatego, że on nie jest jeszcze napompowany dobrze. Zobaczcie, po bokach jest miękki i ma dużo zmarszczek. Trzeba ten balon napompować tak, aby nie miał ani jednej zmarszczki tutaj przy tym szwie, przy tym sklejeniu. No to pompujemy dalej. Sprawdźmy. Zobaczcie, balon jeszcze ma zmarszczki. To oznacza, że jeszcze musimy go napompować.
Teraz jest napompowany poprawnie. Nie ma ani jednej zmarszczki. Spójrzcie na niego. No nie mogę, jaki słodki z tą kaczuszką. Po prostu jaki słodziak. Słuchajcie, aby fajnie ozdobić na przykład takiego bubbelsa, możecie dodać do niego zwykły klaster z 4 małych pięciocalowych baloników i za chwilę pokażę Wam, jak to zrobić. Pompujemy. Raz, dwa. Raz, dwa. I jeszcze dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Łączymy ze sobą i przekładamy tutaj pod naszą kulą. Aby nie odpadło, trzeba zamienić dwa baloniki ze sobą. Oto Bubbels, najpiękniejszy balon na świecie. Oczywiście dostaniecie je w szerokiej gamie w balonowym sklepie. Zapraszam.